Cóż, po raz kolejny reprezentacja Polski pozostawiła niesmak dla wszystkich kibiców, co odzwierciedla już od ponad 19 lat, ale my nie o tym, my dzisiaj porozmawiamy sobie o kolejnym dniu na Mistrzostwach Europy 2020 roku. Studio Euro, dzień numer 6, a raczej odcinek numer 6. Ja jestem Patryk, a Was serdecznie zapraszam do oglądania i omówienia grupy F. Mecz grupy F oczywiście o godzinie 18 na stadionie Puszkasza w Budapeszcie. No, możemy się przyznać Wam szczerze, że mieliśmy się wybrać w ogóle na tą grupę. Mieliśmy okazję prawdopodobnie dostać bilety na te spotkania. No niestety, jak wiecie, sytuacja, jaka była w ubiegłym roku, no nie pozwoliła niestety na przyjazd tam i w tym roku również. No, mamy czego żałować, bo grupa F to grupa śmierci i od tej grupy śmierci mamy jednego kopciuszka i ten kopciuszek zagra dzisiaj o godzinie 18. Oczywiście gospodarz, czyli mecz Węgrów z Portugalią. I tutaj dwie ciekawostki. Po pierwsze, to te obie reprezentacje już spotkały się 5 lat temu podczas Mistrzostw Europy w 2016 roku we Francji. I ta druga ciekawostka, wówczas również zagrały w grupie F, także historia zatacza koło. Czy zatoczy koło ponownie, bo trzeba przyznać, że w tamtym spotkaniu 5 lat temu naprawdę działo się sporo, było dużo, masa goli. Wynik skończył się remisowy 3-3. Wtedy dwie bramki strzelił między innymi Cristiano Ronaldo, jedną z piętki, to była jedna z ładniejszych bramek wówczas na turnieju. Tam wówczas również i Węgrzy się spisali bardzo dobrze, tam gol Dzsudzsáka na przykład z rzutu wolnego był bardzo piękną bramką, ale to było 5 lat temu, dzisiaj mamy zupełnie dwie oddzielne <laughs> reprezentacje, które inaczej troszeczkę grają. Przede wszystkim Portugalia wydaje mi się, że jest zupełnie lepszą drużyną niż ta, która przyjeżdżała na Euro i zupełnie jest lepszą drużyną, która przyjeżdżała na Mistrzostwo Świata. No i przede wszystkim, to trzeba też przyznać, prawdopodobnie The Last Dance, czyli ostatni prawdopodobnie turniej Cristiano Ronaldo w portugalskich barwach, jeśli chodzi o Mistrzostwa Europy. Zobaczymy, jak się spisze Portugalia. Na pewno jest faworytem w tym spotkaniu, ale to Was nie zwiedzie, ponieważ przede wszystkim warto zwrócić na to uwagę, ten mecz będzie przy komplecie publiczności. Wreszcie poczujemy, jak jest na prawdziwym Euro, bo będą i wszyscy widzowie, i będzie prawdziwy doping, bo tutaj Carpathian Bridge, czyli ta trybuna, gdzie znajdują się najzagorzalsi fani węgierscy, zapowiedzieli, że będą dopingować bardzo gorąco swoją drużynę, także no, mam nadzieję, że będzie się chociażby pod tym względem odbywać bardzo ciekawe spotkanie. No, Węgrzy, mieliśmy okazję z nimi grać, wówczas też zremisowaliśmy 3-3, a Portugalia, no zobaczymy. No, ja nie twierdzę, żeby ona była faworytem w ogóle do obrony Mistrzostwa Europy. No ale kto wie, wszystko jest możliwe. Wówczas wtedy zremisowali 3 mecze, wyszli z trzeciego miejsca i wygrali turniej. Natomiast w tym roku uważam, że kto potknie się na Węgrach, no to może się pożegnać w ogóle z turniejem. Także na pewno każda z tych reprezentacji, która gra w tej grupie, powinna, może nie z automatu, ale powinna na pewno wygrywać takie mecze, czego my niestety w swojej grupie nie potrafiliśmy zrobić. Ten mecz mógłby być finałem, ten mecz mógłby być półfinałem, mógłby być ćwierćfinałem, 1/8 i jak tam wolicie, ale jest tylko w fazie grupowej. Oczywiście mowa o hicie w pierwszej kolejce w ogóle we wszystkich tutaj spotkaniach Euro, czyli meczu Niemców z Francuzami, a raczej Francji z Niemcami, bo tak to oficjalnie w protokole zostało zapisane. Mecz, który no chyba wszyscy na niego czekamy, bo zmierzą się po pierwsze mistrz świata z 2014 roku i mistrz świata z 2018 roku. Jak nie lepiej zapowiadać to spotkanie, prawda? No, mamy tutaj okazję oglądać prawdopodobnie jedną z najlepszych drużyn francuskich w tej chwili, która mogłaby wystawić spokojnie 2, nawet 3 składy i przyjechać na to Euro i wyjść z grupy, także na pewno chociażby pod tym względem Francja jest naprawdę mocna. No i z drugiej strony Niemcy, którzy żegnają się po tym turnieju z trenerem Joachimem Löwem. Wiemy już oficjalnie od kilkunastu tygodni, że tą funkcję obejmie Hansi Flick, były trener Bayernu Monachium. Jaka będzie ta reprezentacja Niemiec w takim razie, skoro żegnają się z trenerem? No, z tym różnie bywa. Zdarzają się takie zespoły, które grają super, a zdarzają się takie zespoły, które no, zawodzą na linii. Widać to, że no, Niemcy nie są jeszcze w tak optymalnej formie, jakby bardzo chcieli, ale no, nie ma co ukrywać, że na pewno swoje atuty w tym spotkaniu będą mieć. Po pierwsze będzie to ich własny stadion, stadion Allianz Arena, który Bartek czy wy w ogóle, kibice Bayernu, znacie chyba najbardziej i najlepiej. To jest pierwszy moment. Drugi to oczywiście team, tak? Team, który Niemców przede wszystkim wyszczególnia zawsze na dużych turniejach. Tam nie ma indywidualności, tam są przede wszystkim, liczy się jedno, liczy się zespół. I ten zespół oczywiście jest podzielony na pewne talenty, ale jednak mimo wszystko to jest jeden kolektyw. A we Francji, tutaj oczywiście ja osobiście upatruję faworyta do wygrania tego turnieju. No nie ma co ukrywać, że Francja przyjechała naprawdę w mocnym składzie.
Przede wszystkim mamy tutaj być może kandydata do złotej piłki albo kandydatów, bo tych jest prawdopodobnie dwóch. Kylian Mbappe i N'Golo Kanté, którzy, no, nie ma co ukrywać, mogą być gwiazdami w tym turnieju i na pewno dużo i wielu kibiców w tych piłkarzach na pewno je upatruje. Ja osobiście obstawiam, że ten mecz będzie naprawdę otwarty, ale z drugiej strony biorę to pod uwagę, że no, mecze grupowe ważniejsze, no, często potrafią być nawet nijakie. No, mam nadzieję, że nie tym razem. No, za dużo mamy takich spotkań nijakich, które no, mamy nadzieję, że odzwierciedlają troszeczkę bardziej tą formę tych piłkarzy. No, ja mam nadzieję, że ten mecz naprawdę będzie bardzo ciekawy. Ja 2-1 typuję, ale tak jak wspominam, tutaj może być każdy wynik i tak naprawdę z pokorą wybiorę każdy, czy to zwycięstwo Niemiec, Francuzów, czy może remis. I mam nadzieję, że tak jak wspomniałem, będzie to udane spotkanie dla nas wszystkich, bo chyba tego sobie obiecujemy po tej grupie śmierci, jaką jest grupa F. Dzisiejszego odcinka to by było na tyle, natomiast pamiętajcie, żeby subskrybować nasz kanał, bo dzięki temu jesteście na bieżąco i ze Studiem Euro, a także z materiałami, które przygotowujemy dla Was z Bartkiem w przyszłości. Pamiętajcie, że Bartka nie będzie teraz przez kilka dni, także spodziewajcie się, że studia Euro będą najbliższe z moim udziałem, na co już serdecznie zapraszam. Komentujcie oczywiście ten film zarówno przed spotkaniem, jak i po, swoimi opiniami dzielcie się, my będziemy na pewno je solidnie czytać i ewentualnie na nie odpowiadać. Zaglądajcie na nasze media społecznościowe, znajdziecie nas na Instagramie, na Facebooku, a także na Twitterze. Lajkujcie, jeżeli Wam się podobał materiał, a ja serdecznie już teraz życzę Wam, żeby ta grupa spełniła to, na co chyba wszyscy czekamy, żeby to były wielkie mecze. Do zobaczenia. Cześć.